Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, a to jest kolejny map, polski map tour na mapie Southern Cross Station. A więc tak, mieliśmy mapy z klimatu europejskiego, mieliśmy mapy z klimatu Ameryki Południowej, z, e, z Ameryki i teraz mamy klimat australijski. Tak. Jeśli ktoś chciałby sobie pograć w kli-, w klimacie australijskim, proszę bardzo. Bardzo fajna mapa. Zaraz Wam przedstawię, jak to wygląda, zobaczycie sami. E, interesująca, duży obszar, jak to w Australii, duże budynki. No i wszystko duże, duże, duże. Mapa wygląda <clears throat> właśnie w ten sposób. Jeśli chodzi o cenę pól, są w miarę zróżnicowane i niedrogie przede wszystkim. dwieście trzydzieści jeden za taki skrawek pola, dość spory. Tutaj dwa za sześćset siedemdziesiąt sześć. Także troszkę powyżej pół miliona i wartość jest dość, e, zadowalająca, jeśli chodzi o teren. Hmm. Tu jest trzysta dwadzieścia coś. E, jeśli chodzi o mniejsze, no to jest za sześćdziesiąt dwa tysiące, sto trzydzieści dziewięć, sto sześć, sto sześćdziesiąt, tak właśnie patrzę, sto czternaście, siedemdziesiąt trzy, czyli to jest najmniejsze. E, prezentacja robię na, o jeszcze tu jest, o, teren leśny za sześćdziesiąt jeden tysięcy. No to już nie jest, tu można sobie wykupić ten teren i powycinać trochę drzew. Tu też coś jest. Dobra. Mapę prezentuję na poziomie łatwym, a, czyli a, teren, który należy do farmera. Nie trzeba kupować, to jest, e, pole numer jeden, pole numer dwadzieścia, tutaj ten obszar i tutaj jeszcze jest taki skrawek. To jest ta główna właśnie farma, jeśli o to chodzi. Em, jeśli chodzi o sprzęt, od którego zaczynamy tutaj na poziomie łatwym, na farmie, to jest, e, mały traktor Fiat, sto pięćdziesiąt koni. Później mamy średni traktor John Deere siedemdziesiąt dziesięć, sto siedemdziesiąt pięć koni. No i duży traktor, już taka mała bestyjka, trzysta siedemdziesiąt pięć koni, rusza nasz. A, I tu właśnie patrzę. dwa procent, to jest zero, to jest dwadzieścia cztery procent zużycie. Także widzę, że tu nie są nowe sprzęty. Ciężarówka czterysta dwadzieścia pięć koni, to jest Mack. Harvester, czyli kombajn New Holland C H siedem kropka siedem zero, dziewięćdziesiąt trzy tysiące litrów pojemności zbiornik i trzysta siedemdziesiąt cztery konie. <clears throat> Później mamy pick-upa, przyczepę, pojemność pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset litrów. Głównie tylko ze zbiorów, czyli z upraw zbiera ziarna, łącznie z nasionami i <clears throat> nawozem sztucznym. Tak. Później mamy Bergman, to jest przeładowczy, przeładowcza przyczepa. A to jest, wymaga trzysta koni, trzydzieści trzy tysiące litrów pojemności. No i to samo co duża przyczepa. A później mamy header do Hollanda, kultywator, trzysta siedemdziesiąt pięć koni wymaga i dwanaście przecinek dwa metry szeroki jest. Później mamy e, siewnik, to jest sto osiemdziesiąt koni wymaga, pięć tysięcy osiemset pojemności litrów ma na nasiona. No i dwanaście metrów szerokie. Później mamy opryskiwacz, tysiąc dwieście litrów pojemności, dwadzieścia cztery metry szeroki. I obydwa płyny na przeciw chwastom i płynny nawóz. Przedni ładowacz do traktora. On jest do stu dwudziestu, stu dwudziestu koni. Do traktora o mocy stu dwudziestu koni. Tak to powinno zabrzmieć. Tu mamy widły do ładowacza. Mamy dwa pasy do ładowania silosów, ponieważ są tutaj dwa silosy, do których trzeba użyć właśnie tego, tych pasów, żeby przetransportować nasiona do zbiornika. No i przyczepa typu laweta. <clears throat> To jeśli chodzi o sprzęt. Jeśli chodzi o konsole i sloty, to wygląda tak, że na poziomie łatwym zaczynamy od tysiąca dziesięciu. Poziom średni i trudny to jest osiemset czterdzieści dwa i jeśli posprzedajemy możliwe budynki i jeden, jak to się mówi, jedną ciężarówkę, ponieważ przy, przy wyborze średnim i trudnym zostaje ciężarówka. Także jeśli to wszystko posprzedaję łącznie z tą ciężarówką, nie, nie wiem dlaczego tak zostaje, ale zostaje ta ciężarówka, to możemy zejść do osiemset dwadzieścia um, Do osiemset dwadzieścia, jeśli chodzi o sloty, tak. I jeszcze zapomniałem dodać pewne informacje odnośnie mapy. Twórcą mapy jest Hox dwadzieścia trzy. Pojemność mapy jest sto szesnaście przecinek czterdzieści cztery megabajty. Wyszła dwudziestego maja na wszystkie platformy. Posiada dwadzieścia osiem pól, od małych do wielkich. No i znajduje się w Australii. Także jest również wiadomość od moderarza. Przez cały rok będzie się zmieniać tutaj klimat na tej farmie. Typowo dla Austr- Australii. Dobra. Szukam teraz pojazdu. <clears throat> I trzeba się będzie przemieścić, pokazać, jak to wszystko wygląda. Tak jak mówiłem, tutaj mamy jeden z silosów, który trzeba też właśnie, w, jeśli chcemy go napełnić, to użyć tych pasów. Tutaj ta farma jest troszeczkę e, przedzielona. Taki fajny przejazd. I tu mamy resztę wiat i kolejny silos. Farma będzie fajna do zabawy z dużym, olbrzymim sprzętem, ze względu widzicie, ile tutaj macie miejsca na to wszystko. Także tu będzie można się pobawić naprawdę dużym sprzętem, największym jaki jest w farmingu. A ostatnio wyszły bady, bardzo ciekawe maszyny. Używałem ich w, na F S dziewiętnaście na mapie Stone Valley. Tu jak widzicie jest też farmhouse. Nie wiem dlaczego, ale znajdujemy się w Australii, a tu widać patriota amerykańskiego, że lubi, lubi klimaty australijskie. <clears throat> No i tutaj jest wyjazd na główną drogę. Teren fajnie się rozpościera. Widać w tle same pola i wiatraki. Jak dla mnie bardzo fajne. Podoba mi się to. Nigdy nie byłem w Australii, ale, ale widać taki klimat typowo dla tego, dla tego oto właśnie rejonu. I bardzo miło właśnie z tych, od strony moderów, że zrobili coś takiego, bo to zawsze coś, coś fajnego, coś innego dla graczy. Z tego co zauważyłem jeszcze, albo jest bardzo słaby ruch, albo go w ogóle nie ma. Nie spotkałem się tutaj z żadnym pojazdem jeszcze. Tutaj mamy jeden z pierwszych skupów. Tak jak wcześniej wspomniałem, olbrzymie budynki, olbrzymie silosy. Wszystko jest naprawdę <laughs> mega. Tak się zastanawiam, bo porównując mapę do e, amerykańskich, które też mają duże obszary i duże e, silosy, silosy, ale te silosy to przerastają te amerykańskie naprawdę. Tak się zastanawiam, ale raczej chyba tego nie będzie, bo e, normalnie w, w Europie czy, czy gdzieś tam sarny ganiają. A czy tu będą kangury? <laughs> Nie wiem, chyba, chyba raczej wątpię. Tutaj jak widać fajnie też przy różnych polach są wiaty, gdzie można sobie sprzęt zostawić, nie trzeba z nim zjeżdżać na farmę. To jest taki element, który dość często brakuje mi na niektórych mapach, bo zazwyczaj jak grałem, to zdarzało się tak, że jak miałem dwa, trzy, cztery naprawdę duże pola, to miałem, to nie przewoziłem, nie transportowałem tego sprzętu na kolejne duże pole, tylko po prostu miałem na każdym polu po tym sprzęcie. Tutaj nie wiem, co się dzieje właśnie na tym, nie wiem, jak zauważycie, strasznie e, mryga wszystko przy załadowaniu się.
I to tylko w tym miejscu jest. Może pewnie... O! Ciekawe. Czyli pewnie jakiś e, robal przy konwektorowaniu na PlayStation pięć pewnie. Dobra, tutaj mamy kolejny skup. I też jak widzicie mega olbrzymie silosy. A nie ma to jak poszaleć sobie z pełną prędkością. Dobra, teraz pojedziemy w drugą część mapy. No głównie wszystkie rzeczy to raczej są na dole i po środku mapy. Góra mapy to są same pola. Duże pola. Nie są takie zwykłe. Tak samo właśnie są, jest linia kolejowa, ale też nie widać w ogóle pociągu. Też nie ma szlabanów, może, może to, to i dlatego. Zazwyczaj jak jest ruch uliczny, to, jest, to są szlabany. Ale tu i ruchu tak nie ma. Dobra. Tutaj mamy kruszarkę do kamieni. Tutaj mamy kolejne silosy. Co za tym idzie, to będzie skup. E, tutaj co to mamy? Fabrykę płatków. A za fabrykę płatków, jeśli będziemy chcieli ją kupić, to jest sto dziesięć tysięcy. Mam takie wrażenie, jakby była niedziela. Wszyscy w domu siedzą, nikogo, nikogo na ulicy nie ma. E, tutaj mamy po lewej stronie e, pobór wapna z obydwóch. E, czy tam jeszcze coś mamy?
Aha, tu jest skup. Tu będą e, skupować bele. Tutaj mamy kolejną fabrykę. To jest fabryka cukru. Cukrownia osiemdziesiąt tysięcy. To za fabryką cukrowni. O, to tutaj mamy przędzalnię. Za przędzalnię sześćdziesiąt tysięcy sobie życzą. Przy taki mały budynek przy dużym magazynie. Ciekawe. I tu właśnie widzę, że niektórzy moderzy, którzy na przykład zależy im na jakości, to robią specjalne budynki pod mapę, bo mógłby na przykład, a, wiem, że to jest możliwe, nie wiem jak, jak dużo pracy to wymaga, ale, ale niektórzy moderzy, jeśli na przykład stworzył budynek na przędzalnię, to by tam umieścił znaczniki, żeby do tego budynku zwozić rzeczy. A ten po prostu stworzył magazyny i postawił budynek na przędzalnię osobno. No jest to inne rozwiązanie, ale jak już wcześniej wspominałem, detale naprawdę dużo znaczą przy mapach. Tutaj mamy mleczarnię, za mleczarnię siedemdziesiąt tysięcy sobie życzą. Tutaj mamy taki wjazd do handlarza e, zwierząt. Jejku, już chciałem powiedzieć coś innego. Um, tutaj mamy kolejny budynek. O, jakaś osoba chodzi. Ciekawe. A tutaj mamy wyrób mebelek, mebli za sześćdziesiąt tysięcy. A tutaj mamy fabrykę olei. No, musiałem spojrzeć na mapę. Troszeczkę się pogubiłem, żebym nie ominął niczegoś. osiemdziesiąt tysięcy za fabrykę olei. Dobra, i tu kolejne miejsce. Tu jest skup. Jest jakiś market.
Tu jest obok kolejny skup. Tu jest jakaś restauracja. Co tu jeszcze mamy? No i tu mamy sklep. O, właśnie. Jest duży sklep. O, kilka, dwa wjazdy. Dwa wjazdy są. I również tutaj rzeczy możemy res-, resetować. Czyli będą się pojawiały tutaj, jeśli zresetujemy urządzenia różne. E, później stąd co mamy dalej? E, tam byliśmy. No, w sumie już objechałem wszystko z tego co widzę. No, takie małe, e, miasteczko skupione w jednym miejscu. Tak jak mówiłem, na dole rzeczy do s-, mamy skupy różne, e, budynki, e, z łańcucha produkcyjnego. Tu jak widzicie jest stacja paliwowa. No i co jeszcze nam tu zostało? Aha, tu jeszcze są jakieś rzeczy. To muszę w drugą stronę skręcić. I tu na przykład fajny element jest ten właśnie. Z tym, e, przejazdem kolejowym przez, e, rzekę, jak i tym mostem. Taki fajny, ciekawy zakątek, dobrze zrobiony. No i tutaj mamy, um, młyn. Teraz trzeba zerknąć, czy to jest produkt, e, budynek z produ-, nie, to będzie, dobra, już wiem co to jest. To jest, e, przeładunek, czyli będzie punkt sprzedaży. To będzie szło na pewnie na te, na pociągi, tak. To nie jest młyn. No i tu jeszcze mamy jakieś dwa znaczniki. To wychodzi na to, że to jest tartak. Tak, to jest tartak. Tutaj posprzedajemy sobie drzewo.
Tylko czy to jest e, z łańcucha produkcyjnego? Raczej chyba nie. A nie jest. Dobra, sto tysięcy. Ok. No i tu tartak jest już zrobiony pod, pod tą mapę. Widać. Także inny jest niż ten, co jest standardowy na, na tym e, do postawienia, co mamy możliwość postawić. Nie, no to wszystko już. Tutaj jest pole numer jeden, które należy do gracza na, na poziomie łatwym od razu, także ta rzeka fajnie wygląda, jest ciekawie zrobiona nawet. No jest tak jakby na wyschnięciu. No dobra, to jeszcze tylko z, z lotu ptaka. Też tam dużo nie będzie widać, bo są duże obszary pól, także. No ale jeśli chodzi o rzekę, ciekawie wygląda farma, nawet taka dość obszerna, a duże możliwości ma, żeby można było jakieś budynki postawić sobie. No tak szczerze powiem, to taka inna mapa, no. Jeśli bym chciał sobie zagrać wykorzystując duże maszyny, to zagrałbym sobie na tej mapie. Zdecydowanie. Fajny klimat, podoba mi się. No dobra, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to wiecie co robić. Zapraszam również do udostępniania i do następnego polskiego maptouru. Pozdrawiam, dziękuję, na razie, cześć.